Tak więc dzisiaj na celownik wpada nam Freedom Drive, czyli gierka typu Action Bullet Hell, w którym oczywiście jeździmy autem. Graficznie przypomina mi grę ze nawet nie wiem jakich e, lat, ale e, z bardzo dawnych, ponieważ no widać tutaj pikselki, które są, można powiedzieć, robione w Paincie i tak dalej, więc wiele graficznie od tego wymagać nie można, a przez to też cieszę się, ponieważ e, może mój komputer nie będzie aż tak bardzo płakał na to, co będzie przed, przed jego oczami. W każdym razie bez dłuższego gadania wchodzimy do naszej gierki, idziemy jechać i zobaczymy, z czym to się je i tak dalej. Ok, mamy na przykład jakiegoś Vipera do wyboru, albo gdyby... A nie, nie, chciałem powiedzieć, że albo, ale tutaj trzeba uzbierać, więc zaczynamy od Vipera, Dodge Viper i tak dalej. E, autko, e, tutaj widzimy e, Viper, no to oczywiście też ma achievementy jakąś E, Kobrę, e, to chyba była Kobra, Viper to była chyba Kobra. E, w każdym razie jego życie to dwadzieścia pięć, average speed dwadzieścia, armor zero, e, score jak widać zero, więc też ani razu jeszcze nie tknąłem. E, I e, jedziemy w takim razie z tematem, wchodzimy do map, mamy Desert, Snow, Volcano i Special, e, czyli cztery typy e, map, chociaż jak widać na e, Snow mamy tylko Snow Fields, na Volcano mamy nic, na Special mamy Graveyard e, i na Desert mamy Scorch oraz Shifting Sands, więc zaczniemy od sobie po prostu od Desert, Scorch, lecimy na pierwszą mapkę, zobaczymy, z czym to się po prostu je. Ok, e, możemy sobie podnosić troszeczkę, wydaje mi się, że a, o, fajnie, mam opcję, ale nie mogę z nimi nic zrobić. Ok, czyli jedziemy, jazda prosta, wsadem sobie jeździmy, kręcimy się e, i po prostu w momencie, kiedy auta się e, do nas zbliżą, to auto po prostu strzela. Czy ja mogę to czy ja mogę tego nie mogę ściszyć? Mogę tylko master zmienić. Ok, czyli mogę tylko ogólne. A, już nie mogę. Raz, raz zmniejszyłeś e, dźwięk, bo musisz po prostu potem wyłączyć opcję i potem musisz tak przesunąć, bo, bo, bo inaczej. Aha, to, to jest to jest taki mały hitbox tego wszystkiego, czyli tu muszę łapać za jakiś fragment tego wszystkiego, więc muzykę chciałem, ale ch- Okej, nie mogę. Nie mogę zmienić w takim razie ustawień, więc lecimy dalej, zobaczymy, e, czy zdobędziemy szybko jakieś e, boosty, które nam urozmaicą naszą rozgrywkę. Ponieważ jeżeli dobrze rozumiem, to są właśnie level upy. Teraz mamy tutaj oczywiście do wyboru Minefield, mamy do wyboru Magnet oraz mamy do wyboru Static Field, a secret field of sparks that damages all enemies. Okej, czyli mamy tutaj e, po prostu pioruny na naszym ekranie, które to wszystko niszczą. No powiem wam, że e, gierka ma e, tutaj bardzo, bardzo, bardzo ograniczone pole do popisu, jak widać, ponieważ widzimy, mamy tutaj pierwszy raz mapkę. W tego typu gierkach zazwyczaj nie ma czegoś jak mapka, e, która ma ograniczenia, więc nie mogę wyjechać poza nią. Mamy po prostu score zdobywać, mamy niszczyć te bo-, boty, e, znaczy tfu, auta, e, naszym e, karabinem, jak i naszymi prądami i liczyć na to, że uzbieramy jakieś fajne e, itemy, które nas po prostu giga rozwiną. Ok, możemy sobie wziąć static field damage, żeby było na wyższym poziomie, co widać już fajnie, bo po pierwszym upgrade'ie już zwiększa, znaczy zmieniam się kolorek tutaj, co patrzę, tu mamy ramming spikesy, które pozwolą nam e, jeżeli dobrze rozumiem, wjeżdżać w przeciwników oraz e, dadzą nam armor, to co co napisałem i to mamy, że zwie, zwie, magnet zwiększ, zbierający expa z większego e, zasięgu, co nam się przyda, ponieważ zbieranie tego typu rzeczy w tego typu grach jest denerwujące. E, fireballs, oczywiście bierzemy sobie to, będziemy mieli dwa dodatkowe fireballe, które pojawiają się przed naszym autem, czyli tym już nie sterujemy. E, możemy sobie wziąć, o patrzcie, to jednak Static Fields się nam pojawiły znowu niebieskie, te były fioletowe, wiecie co, może ja zroluję to, o zobaczcie, czyli to są jakby specjalne upgrade'y, czyli możemy trafić na upgrade, który jest jakby mm, wyższego tieru, tak to nazwijmy, e, zamiast po prostu e, normalnego tieru, więc może spróbujmy pozbierać te właśnie lepsze tiery. Poczekaj, no to jest static field damage, static field... A, okej, bo to jest zwiększamy damage, to jest zwiększamy rozmiar, czyli tutaj najpewniej zwiększyłem damage, a tam, e, tam na tym niebieskim było, że można szybciej strzelać w tym stylu. No to ja zrobimy sobie damage, ja chcę oczywiście bić jak najwięcej, bo damage nam się na pewno e, przyda. Jak na razie ogólnie mamy tylko dwa e, typy pojazdów, e, które do nas e, próbują e, dojechać, jednakże e, wydriftowanie na naszej trasie, aby uniknąć zderzenia z nimi, nie jest zbyt ciężkie. Uwaga, upewnijmy się dokładnie, e, plus pięć plus jeden shooting. Może chodzi, że strzela tyle pocisków na sekundę? To na, tak musi być, że tyle pocisków na sekundę może wystrzelić. Tam coś leży na, na ziemi, więc to od razu oczywiście zebrać. Tutaj bierzemy sobie magnes, ale co to jest? To było leczenie, ponieważ jak dopiero zauważyłem, moje życie jest już nawet w ciężkim stanie, tak szczerze mówiąc. Ja tak sobie jeżdżę, mówię, że jestem nieśmiertelny i tak dalej, a ja już połowy, what the fuck, jak dostałem e, od tego czołgu, to troszeczkę nawet więcej tego damage dostałem, więc trzeba może jednak troszeczkę bardziej e, zważać na to, co ja mówię, na to, co mi tutaj wyjeżdża, na to, gdzie są czołgi, ponieważ te czołgi się z nami już nie bawią, tak jak to do tej pory bawiły się właśnie te wszelkie po pojazdy em, dwukołowe oraz te po prostu normalne auta, które tutaj wyglądały, jakby miały oczy i tutaj e, trójeczkę takie było uu, i w ogóle. Co to mamy tutaj? Mamy static field frequency, ok, to będzie co? Częściej wypuszczało najprawdopodobniej, tak bym to e, zrozumiał. Miał, ok, straciłem jedno auto, jestem teraz małym autkiem, które, jeżeli dobrze rozumiem, e, Okej, musiałem chwilę po prostu poczekać, musiałem chwilę poczekać, bo tak patrzę, coś się, coś się nie dzieje, nie mogę strzelać, nie mogę zbierać rzeczy, coś było nie tak. Teraz jeszcze helikopter się pojawił na naszym ekranie, więc muszę troszeczkę bardziej balansować e, z tym, aby uniknąć wszelkich pocisków, co oczywiście, e, no, na tym polegają te gierki, że ma być coraz ciężej i ciężej, jednakże nie spodziewałem się aż tak ciężkich e, tutaj manewrów tak szybko, tym bardziej, że gra nie jest prostym e, W góra, D prawo i tak dalej, żeby tym sterować, tylko muszę wykręcić, dopiero mogę wtedy pojechać w daną stronę, co też wpływa na e, moje e, możliwości manewru.
Jak i też to, gdzie chciałbym tak naprawdę e, pojechać, aby czegoś uniknąć. Co my tutaj mamy? Nową rzecz, czy nawet dwie, Frequency Fireballsów oraz Launch a Large Sawblade in an Expanding Arch damaging everything it touches. Ok, to bierzemy to w takim razie, ponieważ wydaje mi się, że przyda nam się coś takiego, co właśnie będzie atakowało, powiedzmy, obszar większy, ponieważ tam sobie to, ta kosa lata i ich atakuje, więc e, może jak potem się pojawi mniej więcej w środku, to dostanę dużą ilość exp, ponieważ jak widać e, po przeciwnikach jest ich naprawdę wiele e, w środku, więc tutaj robimy sobie jeszcze static fielda po raz kolejny. Ja tutaj próbuję znaleźć życie aktualnie, ponieważ e, no nie jest ciekawie, jeżeli chodzi o naszą przeżywalność, ale wierzę, że exp nam zaraz to pomoże. Frequency niech polata sobie dodatkowe, można będzie, nie wiem, jakaś dodatkowa kosa zawsze się pojawi, coś w tym stylu, a my walczymy cały czas z tym, aby to życie się pojawiło. Eksterminator się pojawił na naszym ekranie, czyli jest to jakiś boss najprawdopodobniej danego levelu, który jak widać strzelał do nas jakimiś rakietami, przynajmniej tak to wyglądało z mojej perspektywy, że takie jakieś e, białe e, smugi zaczęły latać, więc obstawiałbym, że właśnie to jest ten, e, to są rakiety i zaraz zginę, bo dostanę kulką na łeb. Ciężko jest w tej grze. Jest tutaj naprawdę dużo, to, to jest typowy bullet hell. To, to nie, mo nie można tego moim zdaniem porównać z na przykład wampirami, którym jest bardzo wolno, stopniowo wszystko się rozwija, poza tym na początku głównie przeciwnicy nam nic nie strzelają. Eee, i tak dalej. E, tutaj jest o wiele ciężej, ale podoba mi się gierka. Ona, ona jest taka krótka, na szybko, casualowa i tak dalej, ale jest bardzo, mm, powiedzmy to, energiczna, e, naprawdę dużo się e, dzieje na naszym ekranie. I teraz mamy tysiąc skora, czy to znaczy, że mamy też tysiąc dolarów? Najprawdopodobniej tak, czyli wtedy mógłbym sobie kupić Uberclada, który ma wolniejszego speeda, ale ma o wiele więcej życia i wydaje mi się, że bym chciał tego dokonać, ponieważ e, właśnie, patrzcie, tu mam achievementy, który cokolwiek nam dodaje, e, pomimo, że nie gramy razu, to achievementów żadnych nie mamy, czyli coś możemy tutaj zdobyć na pewno, czyli mogę to robić purchase, e, możemy teraz to zagrać i skoro nie udało nam się jeszcze Scorcha pokonać, to wracamy na tą mapę i spróbujmy pokonać tego eksterminatora. Oczywiście ustawienia są już zrobione, e, nie odczuwam na... Wait, mam jakiś, miałem jakiś nitro w tym, w tym aucie. Po pierwsze mam nitro, po drugie mamy inny typ strzelania. Czyli to nie jest tak, że e, zmiana auta zmieniło nam po prostu e, tylko i wyłącznie e, naszą e, obronę, nasze życie i, i tak dalej. Nie, mamy też dodatkowy inny typ e, broni i ja nie wiem, czy poprzednie auto miało nosa. Wiem, że ten ma nosa, e, w sensie jako nitrosa, żeby nie było, że mi chodzi o nos i tak dalej. E, Aha, bardzo śmieszny cwaniak, e, więc może są to jakieś większe upgrade'y, których, na których się po prostu nie skupiłem. Najprawdopodobniej może coś było napisane w tych opisie pod, pod autami, ale po prostu nie chciałem się tego skupić. Ok, bierzemy sobie tutaj znowu większy damage.
Nie wiem, czy ja nie, nie powinienem brać tej obrony, ponieważ na ten moment jeszcze powiedzmy um, ten damage nie jest aż bardzo potrzebny, a tutaj oczywiście daje nam armor, więc wydaje mi się, że ja to sobie wezmę, żeby poczuć się troszeczkę bezpieczniej, e, szczególnie na tych dalszych etapach, kiedy się pojawiają czołgi, bo mówię, no te początkowe oczywiście mobki, no to tam nie są dla nas zbyt wielkim problemem, ale potem to się wszystko oczywiście bardzo szybko zmienia. Fireball czy Sawblade? Sawblade wydaje mi się, że był bardzo e, mocnym upgrade'em, ponieważ to latało sobie, tam słyszałem co chwilę właśnie te uderzenia e, w przeciwników i tak dalej, że jestem zadowolony e, z tej broni bardziej niż z Fireballi. E, tutaj będę mógł sobie jeszcze wziąć e, zwiększony damage tego Sawblade'a, więc w momencie, kiedy właśnie pojawią się te e, większe grupy e, przeciwników na naszym ekranie, no to oczywiście nam łatwiej będzie to wszystko niszczyć. E, Static Field też wydaje mi się, że był dobrym upgrade'em, ponieważ to jest też właśnie dodanie jakby takiego do naszego e, A O E, które nam zdecydowanie e, będzie potrafiło ułatwić e, rozgrywkę, w szczególności e, kiedy to się też rozwinie e, i będzie atakowało o wiele większy e, teren dookoła nas. Najbardziej, e, znaczy najchętniej bym teraz został ogólnie magnet, ponieważ zbieranie tego expa jest naprawdę irytujące na tych początkowych etapach, kiedy nie możemy tego jakby ściągnąć i tak dalej, więc magnet jakby się pojawił, może w sumie zrerolujmy, może znajdziemy ten magnet, jak widać nie chce nam tego dać, więc weźmy sobie jeszcze amount do naszej normalnej broni, tą normalną broń musimy też poulepszać, powiedzmy wolę sobie teraz bardziej zainwestować w dwie początkowe bronie w momencie, kiedy mniej więcej wiem, co one robią i tak dalej, niż brać na siłę e, coś gorszego. E, Static Field na pewno też chciałem, więc to będę na pewno brał, tylko e, muszę troszeczkę zacząć e, się zastanawiać, które upgrade dokładnie będę tego chciał. Nie wiem, czy właśnie najlepsze to jest e, rozmiar tego wszystkiego, e, a może damage, a może właśnie że pojawiało się najczęściej przy tym Static Fieldzie, e, jednakże wiem teraz, że było po prostu e, frequency, że było to szybciej, częściej i tak dalej, ale wiem, że jeżeli będę miał teraz możliwość brania e, rozmiaru, to ten rozmiar będę po prostu brał. Tutaj weźmiemy sobie, że biło więcej damage'u nasza normalna broń, ponieważ jednak wciąż e, jest to coś, z czym najlepiej się kontroluje, e, jeżeli chodzi o damage output, tak, nie muszę polegać na tym, to będzie damage, yy, to weźmiemy sobie. E, nie muszę się aż tak bardzo skupiać na tym, gdzie leci ta kosa, tak, no, może inaczej. Kosy nie skontroluję tak bardzo, jak skontroluję to, co, czym mogę strzelać, tak, to ja mogę sobie po prostu e, mniej więcej pojechać dookoła naszego przeciwnika, to zacznie po prostu do niego strzelać e, i jestem wtedy w dobrej e, sytuacji, jeżeli chodzi o damage, a te kosy latają sobie po prostu dookoła gdzieś, może trafią. Może nie. E, to był chyba frequency znowu wzięty, jeżeli mi się do, dobrze przeczytało, ponieważ e, tak w sumie, wiecie, patrzyłem na to, e, nie kliknąłem z zamysłem jakimś większym, tylko po prostu takie było, a, chcę static field upgrade, to ten static field upgrade po prostu e, weźmiemy. Jak na razie dobrze wygląda nasza sytuacja, ponieważ nasze życie z jakimś cudem w ogóle się ani razu jeszcze nie zmniejszyło, bo jestem święcie przekonany, że uderzyłem już się kilka razy z przeciwnikami i tak dalej.
A jak widać, e, nie ma to żadnego większego e, wpływu na nasze życie. Może po prostu jak się zderzam z przeciwnikiem bokiem, to nie zadaję sobie damage'u, albo po prostu e, licznik armoru niekoniecznie jest widoczny na naszym ekranie. Wiecie co, wezmę sobie Minefield, ponieważ Minefielda jeszcze nie graliśmy, a to jest po prostu rozłożenie min e, na drodze. Swędzi mnie ręka, więc muszę się podrapać o podbukietnik, tak, to było najlepsze, co mogłem wymyślić. Okej, w końcu dostałem ten damage, czyli jednak jest ten damage działający, to nie jest tak, że jestem na jakimś zbugowanym, potężnym aucie, które ten damage nie, nie jest w stanie po prostu dostać, e, a mamy też tutaj nawet dwie porcje życia, więc oczywiście od razu je e, sobie zeżremy. Ok, latają te lepsze helikoptery już, więc muszę też na to zwracać uwagę, że jednak te rakiety e, mogą nam zaraz coś tutaj e, zaszkodzić. E, weźmy sobie od, od kolejny upgrade naszych kos, ponieważ no, nie mogę dostać tego e, rozmiaru naszego static fielda, więc tego po prostu brać nie chcę. Natomiast tutaj mamy bardzo dużo expa, fajnie, bo jakby dostać był jakiś magnes, e, tu e, jakiś, nie, no dobrze powiem, powiedzieć magnes, który by nam zebrał ten cały exp, ale nie wiem, czy takie upgrade'y tutaj, znaczy takie dropy tutaj e, są. Ogólnie eksterminator nam się gdzieś pojawił na ekranie, więc może bym się na nim skupił, tak szczerze mówiąc. Może to był właśnie ten e, helikopter, który tak troszeczkę oplułem, poleciałem do czegoś innego e, i od niego uciekłem. Nie, to jest eksterminator, okej. Okay. Kolego e, mój e, drogi, sympatyczny, wszystko fajnie, ale jakbyś bił to troszeczkę tak e, delikatniej, bo mam wrażliwą skórę i e, troszeczkę mnie to naprawdę e, zabolało. Okej, pozbieramy tutaj sobie expa, żeby mieć ten e, wyższy level naszych e, umiejek. E, będę liczył też na to, że po prostu... Czy ja mogę wjechać w własne miny? Właśnie chyba je własne, własne miny rozjechałem. Będę liczył na to, że właśnie e, ten e, eksterminator będzie mnie gonił i wpadał w miny, plus e, Sawblade będzie go po prostu atakował. Ja się po prostu na razie skupię na tym, żeby wbijać sobie level e, i wydaje mi się to być najrozsądniejszą opcją ze wszystkich, które e, podjąłem w ciągu ostatnich dwudziestu sześciu, prawie siedmiu lat życia. To ciężkie życie było. Winner, winner, chicken dinner. Udało nam się wbić level idealnie na tym, jak zwyciężyliśmy, więc teraz nie wiem, czy mamy... Okej, chciałem powiedzieć, że może mamy jakiś e, endless mode czy w tym stylu. Nie, po prostu pokonaliśmy bossa. E, boss nam powiedział, e, siema, jesteś dla nas za dobry i nas wyrzucił. Ogólnie możemy sobie wejść w unlock. Tutaj teraz to, co, coś zauważyłem, e, drugie okno, że obok drive jest unlock, mamy teraz tak a bubble that breaks after full damage charging after a short period, czyli mamy jakieś shield do kupienia, mamy jakieś lasery do kupienia, e, mamy jakieś dot heale do kupienia, e, mamy Rip Tire do kupienia, e, mortar, turrets, drones i micro rockets. E, launch a volley of tracking micro rockets at the enemy, e, które wygląda, jakbym mógł właśnie w ogóle kupić. E, defensive drones circle you and e, explode on contact with the enemy, to są drony, które tam dookoła wybuchają. E, tu jest turret, który strzela w naszych przeciwników, to też jest bardzo fajne. Fire a high explosive shell at nearby enemies, to jest po prostu jakiś granatnik, nie granat, tylko moździerz, który po prostu powoduje, że wybuchniemy. E, tutaj będzie po prostu duże koło wylatywało. E, wiecie co najbardziej do mnie przemawia?
Turret. E, ok, mogłem to aktywować. I mini rockets, które też chciałbym aktywować. Czyli te dwie rzeczy chcia-, chciałbym zaaktywować. E, w sumie zobaczyłem, że mam troszeczkę więcej hajsu, niż mi się wydawało, ponieważ tutaj miałem, wydaje mi się, że miałem trzydzieści siedem tysięcy. Wydałem dziesięć, to było, a tutaj dwadzieścia powinienem mieć ty-, tych siedem tysięcy, no ale jak widać, e, matematyka w tej grze troszeczkę, e, klęczy, więc weźmiemy sobie jeszcze, e, lasery, e, kupimy i te trzy rzeczy będą na naszym koncie, a my przez to będziemy mogli pójść i zobaczyć, jak to mniej więcej, e, się... Czy naprawdę muszę za każdym razem kupować auto? Patrzcie, mam dziesięć tysięcy znowu do wydania, ja nie mogę go użyć. A nie, okej, zobaczcie, nie mam tej opcji purchase, okej, czyli miałem go, czyli po prostu pokazuję, jaka jest kwota, ale niekoniecznie mogę kupić. Okej, to auto mi się bardziej podobało. Eee, I ogólnie jest napisane na dole, że mamy e, tutaj shotguna, tutaj mamy e, um, tą właśnie opcję e, śmierci, czyli możemy tym autem zginąć i potem się odnowimy, coś, czego tutaj nie ma, ja byłem święty pewien, że to auto też tak zrobi. Jednakże e, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na Shifting Sand, zobaczymy te rzeczy nowe, które nam się odblokowały, czy ja będę musiał to trafić, czy ja mam to po prostu normalnie, zobaczmy, czy coś mi się tutaj aktywuje, jakieś coś. Jak na razie niczego nie widzę, oprócz e, jakiegoś tornada na środku ekranu. E, Okej, te tornada nas ganiają, jak i naszych przeciwników, czyli to nie tylko wpływa na naszą, e, powiedzmy, e, tutaj, na nasz dyskomfort, ale też na dyskomfort naszych przeciwników. Nie wiem, czy to zadaje damage, ponieważ e, e, nie widać tego zbytnio e, po e, botach, które wjeżdżają w to tornado, więc ja sobie w to chętnie wjadę. Um, życie nam nie spada i mamy micro rockets. Ok, czyli pojawiają się nam mikrorakiety, które będą lecieć naszych przeciwników. Czyli tak jak myślałem, e, po prostu sobie e, kupiłem upgrade'y, które są możliwe do zdobycia. E, tutaj mamy lasery, którymi mogę atakować teraz naszych przeciwników, czyli jeżeli wyjadę obok nich, to najprawdopodobniej ich po prostu tym laserem przetnę. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Dokładnie tak się dzieje. E, ogólnie level jest zdecydowanie e, bardziej kreatywny niż e, levele w zazwyczaj tego typu gierkach. E, maja, e, mają takie, widać, widać tutaj specjalne te właśnie typy em, e, zmiany levelowych i tak dalej, e, ale powiem, że tak, upgrade'y, które kupiłem, jakoś mnie nie zadowalają. Lasery, miałem nadzieję, że będą czymś e, bijącym na dystans. E, znowu e, ulepszam właśnie lasery bezsensownie. E, Turetek myślałem, że będzie po prostu latał gdzieś ze mną, biegał ze mną, coś w tym stylu i atakował cały czas moich przeciwników, e, więc też jestem z tego zawiedziony, że to po prostu co jakiś czas się pojawi na ekranie, e, strzeli tam z dwa, trzy razy i znika. No i rakiety, które się pojawiają w dość taki, ja bym to powiedział, komiczny sposób, ponieważ to się po prostu pojawia, o właśnie, losowo dookoła mnie, gdzie są, e, nagle się po prostu pojawiają rakiety i leci e, w przeciwników. No nie mówię, e, będzie to na pewno e, ułatwienie rozgrywki z tymi rakietami, jednakże na pewno lasery, jak i Ten turret to jest takie wzięcie upgrade'u na e, siłę. Mam nadzieję, że po prostu uda nam się jeszcze jakby co zrobić ten level, ponieważ wiecie, troszeczkę tak po, poignorowałem te e, ograniczenia, na przykład z tym, żeby nie wjeżdżać w przeciwników, e, specjalnie wjeżdżałem też w tornada i tak dalej, więc no, e, może E, może też muszę zbastować i tak dalej. W każdym razie chciałbym znaleźć magnet dokładnie, ponieważ to le levelowanie, powiedziałem, w tej grze jest naprawdę denerwujące z tym, że to się praktycznie nie przyciąga, a nawet jak się ma magnes, jest to dość ciężkie do zbierania, więc teraz ten magnes wypojawił się nam w odpowiednim momencie. Zwiększam sobie damage naszego podstawowego działka, bo, ponieważ no jednak z czegoś trzeba też czasami bić. E, to, że mamy te rakiety, które biją dość sporo e, i same naprowadzające są i tak dalej, e, może być niewystarczające na e, dłuższą e, metę. Teraz tutaj bierzemy sobie jeszcze jeden magnet, ponieważ on się nam na pewno przyda. Tutaj bierze, bierzemy sobie z tych wszystkich jeszcze lepsze rakiety, ponieważ potrzebujemy ich jak największy damage. Ja nie wiem, czy te e, rakiety do, do tej pory dostały chociaż jeden ode mnie upgrade, tak szczerze mówiąc, bo jak jeszcze e, ten damage widzę, że się tam było, że zwiększa, że turret miał też inne typy upgrade'ów, tak do tej pory, e, jeżeli chodzi o e, rakiety, nie było chyba ani razu jeszcze innego upgrade'u, a jestem ciekaw, co może nam po prostu zaoferować, czy na przykład będzie to e, zwiększenie ilości rakiet, a może będzie to zwiększenie frekwencji rakiet i tak dalej, więc fajnie by było coś takiego uzyskać. E, zbieramy sobie dalej levele i próbujemy oczywiście znaleźć jeszcze lepszy magnes, żeby ten exp to w ogóle nam leciał z drugiego końca mapy do nas. Co chwilę się też mylę, że z tym turetem, który leży na ziemi, to to nie jest koniecznie mój turet i ja chcę unikać tych pocisków. Nie wiem, jeżeli byście tam się bardziej skupili ze dwie trzy minuty wcześniej, to będzie widać na pewno, jak próbuję uniknąć pocisków, które właśnie z tego lecą, pomimo tego, że są dość e, takie what the freak, e, dość widoczne, że to są moje pociski, e, to i tak to robię. Okej, wziąłem tyle razy magnes, że naprawdę teraz jeżeli zbieram e, expa, to najprawdopodobniej z drugiego końca e, mapy, ale e, na razie jest, wygląda to źle, ponieważ ten pociąg, który się pojawił na środku ekranu, troszeczkę nam przydzwonił i mi się to aktualnie nie podoba, w jakim stanie e, życiowym po prostu jesteśmy, ale może jakoś nam się to uda jeszcze e, po prostu odbić. Zbieram cały ten upgrade'y e, rakiet, że w razie czego, what the hell, co tam się dzieje na tym ekranie, co chwilę jakieś wybuchy losowe widzę i to mi się po prostu e, nie podoba, e, tym bardziej, że zaczął do nas teraz znowu strzelać z tych swoich pocisków, które latają dość szybko, a ja nie jestem w stanie na nie zawsze zareagować. No właśnie. No ten level był zdecydowanie trudniejszy, jeżeli chodzi o pokonanie tego bossa, ponieważ e, nie dość, że go nie widzę, to pociski latają dość szybko, a moje życie też jest powiedzmy w sporym e, stopniu ograniczone. Jednakże dałem tej grze trzy e, próby i e, mogę dać swoją e, opinię, że gra powiedzmy ma potencjał, e, bo nie będę mówił, że nie, ale troszeczkę jej brakuje i gdyby może te bronie nie były tak W sensie nie czułem żadnej satysfakcji z żadnej broni, którą posiadałem. Tak bym to powiedział. Nie mówię, że to jest jakieś tam ultra tragiczne i, i tak dalej, jeżeli chodzi o gierkę, ale no, troszeczkę jej brakuje do tego typu gierek, jeżeli chodzi o po prostu ten typ gierek, tak? E, zdecydowanie, więc e, taką mocną dwójkę, słabą trójkę w skali od jeden do pięciu bym może temu dał, a, ale na razie nic więcej. Wersja zero cztery, więc jeszcze sporo czasu przed tą, żeby wypuścić tą wersję jeden zero, więc może to jakoś pójdzie do góry, ale na ten moment e, plusami jest ilość leveli i to, że powiedzmy myślą o tych możliwościach upgrade'u różnych autach i tak dalej, um, ale sam gameplay w sobie, e, przez to, że właśnie mówię, bossy nas biją spoza ekranu e, i są bardzo trudne moim zdaniem do ogarnięcia, które pociski są nasze, które pociski są przeciwników, które, e, z której strony coś przyleci i tak dalej, tym, przez to na przykład tempo, które, znaczy tą prędkość, którą lecą pociski, tak trochę się to ciężko e, rozgrywa. Jednakże to było na tyle. To był Freedom Drive, jeżeli wam się podoba, sami zapraszam was do, do zagrania, jeżeli nie, to to może coś się kiedyś wam innego spodoba i tak dalej. To było na tyle. E, bawiłem się dobrze, ale gierka nie urywa dupy. To było tyle. Siemanko, peace, yo!